Zauważył uśmiech na jej twarzy i kompletny brak zainteresowania jego odpowiedzią. Od drzwi szła ku nim ekipa telewizyjna. Tomek zauważył czerwone światełko na kamerze, więc upuścił widelec i wychylił się spod stołu dopiero wtedy, kiedy reporter już stał przy krześle dyrektorki, a kamera nie pracowała. Słuchaj, to tylko kilka minut, jeśli możesz, to poczekaj. Tak się cieszę, że przyjechałeś, odwróciła się do reportera. Wie pan, to mój kolega ze studiów, bardzo zdolny krytyk sztuki. Mieszka teraz w Paryżu i tam publikuje. Jedyny Polak, co naprawdę zna się na Luwrze. Wymienię widelec, bo mi upadł. Podniósł się z krzesła, które natychmiast zajął dziennikarz. Dźwiękowiec przypinał dyrektorce klips z mikrofonem, na kamerze zapaliło się światełko. Wyszedł z restauracji i skręcił w prawo w stronę mostu Poniatowskiego. Poniatoszczak stał tak samo jak dawniej. Woda była tak samo brudna i piaszczyste łachy ciągnęły się po stronie praskiej jak przed laty, kiedy codziennie tędy przejeżdżał kolebiącym się tramwajem, by dojechać z Pragi na Nowy Świat i zawsze nieco spóźniony dobiec do gmachu Chopina na uniwersytecie, gdzie mieścił się jego wydział. Zapatrzył się w wodę. Kiedyś marzył, by popłynąć kajakiem od Krakowa do Gdańska samemu, tylko z aparatem fotograficznym i jak najskromniej wypełnionym plecakiem. Ale najpierw nie było go stać, potem nie było czasu, a wreszcie tak się porobiło, że jakoś sobie siebie nie wyobrażał samotnie na rzece z pęcherzami od wioseł na rękach. Strasznie spoważniał. Albo zdziadział. Pomyślał, że w zasadzie nic by nie stało teraz na przeszkodzie, żeby popłynąć. No i jego konspiracja byłaby wówczas pełna. Wszędzie mogli go szukać, tylko nie tam. Ale we Włocławku była tama, no i jakoś tak mało znał się na żegludze, nawet karty pływackiej nie miał. Zapewne wszystko teraz było do załatwienia, ale przypomniał sobie stada komarów, z jakimi zawsze walczył nad wodą. I Mazury, i morze wieczorami były obrzydliwe, bo całą frajdę odbierały wściekłe samiczki. Wyprostował się i pochylił głębiej, sprawdzając, ile miejsca jest między mostem a lustrem wody. Nie tak dawno prasa zamieściła zdjęcia samolotu przelatującego między przesłami. Spokojnie, usłyszał głos i ktoś położył mu silnie rękę na ramieniu. Nie warto się tak przejmować, wszystko się ułoży. Obrócił się ostrożnie. Stało za nim dwóch policjantów. Jeden natychmiast przesunął się w miejsce między Tomkiem a balustradą mostu. Drugi nie zdejmował mu ręki z ramienia. Roześmiał się. Myśleliście, że chciałem skoczyć? No wiecie co? Do takiej brudnej wody? Nie ma mowy, ale dziękuję za uratowanie mi życia. Poczucia humoru raczej nie mieli. Uśmiechnęli się cierpko, myśląc pewno, że wyszli na głupków.
A co pan tu o tej porze robi właściwie? Nie było jeszcze piątej, do zmierzchu zostały ze 4 godziny, był piękny letni dzień. Chodnikiem przez most przechodziły tłumy ludzi. Zupełnie nie rozumiał, z czego miał się tłumaczyć. Po prostu przystanąłem i patrzyłem na wodę. O urlopie myślałem, o jeziorach. Ale tu Wisła, rzeka jest. A gdzie to pan pracuje? I dokumenciki poproszę. No i całą konspirację diabli wzięli. Podał dowód, z którego jeden z funkcjonariuszy zaczął przepisywać wszystko po kolei. Musiał podać jeszcze, gdzie zatrzymał się w Warszawie i na koniec otrzymał pouczenie, że tamowanie ruchu w miejscach dla pieszych jest wykroczeniem, za które z reguły grozi mandat albo odpowiedzialność przed sądem grodzkim. Nie przypominał sobie, żeby tamował komukolwiek ruch, w przeciwieństwie do policjantów, którzy wraz z nim zajęli cały chodnik i ludzie, obchodząc ich, schodzili na jezdnię, wywołując wściekłość kierowców, trąbiących głośno do czasu, aż ujrzeli mundury. Wtedy zwalniali do przepisowych 50 na godzinę i cicho przejeżdżali obok. Oczywiście nikt policjantom uwagi nie zwrócił. W pensjonacie na Mokotowie czekała na niego kolacja i właścicielka w gustownym negliżu, dość skąpo przykrytym krótkim szlafroczkiem. Zjadł co dali, starając się nie patrzeć w jej stronę. Jakoś jego brak zainteresowania niespecjalnie jej przeszkadzał, więc jej obfite wdzięki co jakiś czas znajdywały ujście między połami szlafroka. Został poproszony o oddanie garderoby do prania. Wzdragał się trochę, ale w końcu uległ. Ściągnął spodnie i koszulę, otrzymawszy uprzednio spory męski szlafrok. Właśnie chciał pójść do swojego pokoju, żeby się przebrać, kiedy do kuchni wkroczył rosły mężczyzna, na oko nieco wypity i szukający okazji do zaczepki. Coś panu ten szlafrok pana pułkownika nie pasuje trochę. Nie zostawiłby pan tej biednej kobiety w spokoju? Przyjeżdża taki z prowincji i myśli, że warszawskie kobitki na niego polecą. A ona świeża wdowa, to musi kogoś obsługiwać, bo całe życie u tego tam świeć panie na służbie. Służba nie drużba, a tobie wypiercku nic do tego, bo ja tu teraz jestem na służbie. Tomkowi się te wszystkie służby pomyliły. Na odczepnego zaczął tłumaczyć, że jest gościem i ubranie do prania oddał, ale tamten w ogóle go nie słuchał. No to panie gościu, już się gościna skończyła. 10 minut i już cię tu nie widzę. Paszą won, a ty do kuchni, ale już. Ty Ruska jesteś, to myślisz, że tu rządzić będziesz, ale ruskie już tu nie rządzą, a pułkownik nie żyje i nie będzie rozkazywał. Pułkownikowa zupełnie się tym nie przejmowała. Przecież właśnie w kuchni jestem, a ty się, Antonio, rapiłeś i tylko byś rozrabiał. Siedź cicho, to i ty coś z tego będziesz miał. Co będę miał, to będę, a jak nie, to sam sobie wezmę. A ten ma mi tu stąd zniknąć, bo mu zaraz pomogę.
Wdowa obróciła się do Tomka z przepraszającym gestem. Ot i zepsuł nam wieczór, sobaka jedna. Zawsze jak się upije, to traci opanowanie. Cicho siedź, a najlepiej idź do swojego pokoju. A pan major nigdzie nie pójdzie, tylko tu zostaje, bo tu jest jego miejsce. Antonio, na którym widać szarże robiły wrażenie, porwał się na baczność i zaczął bełkotać przeprosiny, że majora to przecież by nie obrażał, to ta wódka w nim i to wszystko z miłości. Pan major rozumie. Oczywiście rozumiał i wybaczał. Powiedział, że idzie do pokoju na chwilę się przebrać i zaraz napiją się razem, to zrozumienie lepsze przyjdzie. Zabrał właścicielce z rąk swoje spodnie i koszulę, podziękował za dobre intencje i wyszedł, nie słuchając protestów. Spakował się w 2 minuty, ubrał nowe rzeczy i z walizką w ręce wyszedł do ogrodu. Pachniał jaśmin. Nad Warszawą stała łuna świateł. Doszedł do ulicy i dopiero koło przystanku autobusowego opuścił walizkę na kółka. Tym, że za 2 noclegi nie zapłacił, zupełnie się nie przejmował. Na moście Poniatowskiego było już całkiem pusto. Wyczekał moment, kiedy nic nie jechało i delikatnie zrzucił do rzeki swój stary i doskonale znany wśród jego znajomych plecak. Żal mu go było, ale musiał sprawić wrażenie, że w tym miejscu znów się jego ślad urywa. Za plecakiem poleciały stare dżinsy i koszula. Wiatr trochę je zwiał, tak że nie trafiły w środek nurtu, tylko zamoczyły się przy samym brzegu. Fala wyrzuciła plecak jakieś 20 metrów dalej. Miał nadzieję, że w razie czego jego ciuchy poznają policjanci, którzy podejrzewali go o próbę samobójstwa, no i skojarzą te dwa fakty. Na Powiślu wsiadł w tramwaj, starannie skasował bilet i dojechał parę przystanków do dworca wschodniego. Tu oddał wszystkie bagaże do przechowalni i z rękami w kieszeniach obszedł powoli cały budynek. Znalazł wolne miejsce siedzące w ciepłym kącie i zasnął. W nocy kilka razy przeganiali go porządkowi, raz obudzili go sokiści, ale gdy zaczął mówić od rzeczy, dali mu spokój. Lekko pijanych i upośledzonych omijali, żeby nie mieć z nimi kłopotów. Wytrzymał tydzień. Lepiej się spało w dzień, bo wtedy nie budzili. Przez tydzień nie wykorzystał ani złotówki ze swojego majątku. Jadł resztki w restauracji dworcowej. Trudno się było przełamać, ale przywykł. Najchętniej dojadał po dzieciach, ich się najmniej brzydził. Postanowił jeść raz dziennie, wieczorem. To zmuszało organizm do akceptowania byle czego. Najgorzej było z piciem. Tego mało zostawało. Kranowa w toaletach była obrzydliwa. Raz udało mu się po prostu zwinąć butelkę coli, ale była ciepła, nie smakowała mu. Kiepsko się czuł przez pierwsze 5 dni. Potem przywykł.
W czwartek wieczór po raz pierwszy użył swojej komórki, kiedy w poczekalni jakaś kobieta zaczęła rodzić. Usłyszał jej jęki, zorientował się, o co chodzi i przerażony, że będzie musiał sam się tym zająć, sięgnął do kieszeni kurtki. Akurat w okolicy nie było ani jednego bezdomnego, który mógł się zdziwić widokiem nowego kolegi z elegancką Nokią w ręku. Nie było też żadnej kobiety, która mogłaby mu pomóc. Zatelefonował, podał jakiekolwiek nazwisko, odłożył słuchawkę i podszedł do rodzącej. Była już niemłoda, dość zaniedbana. W przerwach między skurczami powiedziała mu, że właśnie jechała do matki na Śląsk z Białegostoku i w czasie przesiadki ją dopadło. Termin miała dopiero za tydzień, ale to jest jej trzecie dziecko, no i wiadomo, że wtedy rzadko kiedy nie jest przed czasem. Męża nie miała, służył w wojsku za granicą. Była wdzięczna. Zapytała, czy by nie poczekał z nią, aż dziecko się urodzi, czy by nie został jego ojcem chrzestnym. Pokręcił głową. Wyjeżdżam jutro za granicę. Czekam tylko na pociąg. Na długo? Pewno na zawsze. Usłyszał sygnał karetki. Pójdę ich skierować. Niech pani się trzyma. Nie czekając na odpowiedź, poszedł w stronę wyjścia. Minął się w drzwiach z lekarzem i sanitariuszami. Pokazał im drogę, po czym zawrócił i podszedł do informacji. Najlepsze połączenie do Paryża miało 3 przesiadki na terenie Niemiec. Był jeszcze pociąg z Moskwy do Paryża przez Warszawę i Berlin, ale w Berlinie było 12 godzin przerwy. Niezłe, gdy ktoś chciał iść na zakupy, ale za mało na porządne zwiedzanie.